Ten film został nagrany w środę 15 maja o godzinie 17. Dotyczy szybko zmieniających się wydarzeń. Podczas wyjazdowego posiedzenia rządu został postrzelony premier Słowacji Robert Fico. O samym zamachu, ale także o postaci Roberta Ficy i przemocy politycznej na Słowacji opowie analityk OSW Krzysztof Dębiec.
Tuż po posiedzeniu Rady Ministrów Republiki Słowackiej w miejscowości Handlowa w regionie Trenczyna został postrzelony premier tego kraju Robert Fico. Wiadomo już, że sprawca, który na miejscu został ujęty, to 71-letni mężczyzna z okolicznej miejscowości, który broń miał legalnie, natomiast kwestia jego ewentualnych powiązań czy motywacji będzie pewnie przedmiotem śledztwa. Bardziej może interesujące jest to, w jakim stanie jest teraz Robert Fico. No, on został bardzo szybko przewieziony helikopterem medycznym do najbliższego szpitala w Bańskiej Bystrzycy. No i według pierwszych informacji pochodzących z kancelarii rządu życie premiera jest zagrożone. No, doniesienia były takie, że premier otrzymał 3 do 4 strzałów, z czego jeden z nich był skierowany w okolice brzucha lub klatki piersiowej. Także stąd pewnie może też wynikać zagrożenie dla zdrowia, dla życia szefa rządu. Sięganie po przemoc w stosunku do osób, które są medialnie znane, niestety nie jest na Słowacji niczym nowym. W 2018 roku ogromny kryzys polityczny w kraju i też wzburzenie na arenie międzynarodowej wywołało zabójstwo dziennikarza śledczego Jana Kuciaka i jego narzeczonej. Kuciak słynął z tego, że pisał artykuły krytyczne w stosunku do ówczesnego rządu, na czele którego stał zresztą Robert Fico. Jego artykuły i to zabójstwo przyczyniły się do tego, że podał się on wtedy do dymisji, a 2 lata później jego ugrupowanie przegrało wybory parlamentarne. Już za rządów centroprawicy w roku 2022 młody, zradykalizowany Słowak dokonał zabójstwa dwóch członków społeczności LGBT. Jednak może bardziej interesujące będzie w tym kontekście to, że on wcześniej czyhał pod mieszkaniem ówczesnego premiera Eduarda Hegera i nie zastawszy go właśnie w tym mieszkaniu, zdecydował się zmienić swój cel.
W obecnym roku miały miejsce wybory prezydenckie i może wielu dziennikarzy czy ekspertów dziwiło się, że o reelekcję nie ubiega się Zuzana Czaputowa, która miałaby w nich realne szanse na wygraną. No, jeden z motywów to jest właśnie też różnego rodzaju zachowania, które ona zinterpretowała jako zagrażające zdrowiu czy życiu jej lub swojej rodziny. Wielokrotnie otrzymywała listy z pogróżkami. Też Czaputowa nie zdecydowała się na stałe przenieść do Pałacu Prezydenckiego, no i pod jej mieszkaniem w podbratysławskiej miejscowości Pezinok jej przeciwnicy polityczni urządzali takie nocne seanse nienawiści. Przedmiotem hejtu były jej dwie nastoletnie córki, no i ona też zdecydowała, że to już wystarczy. Również teraz po tym postrzeleniu premiera Ficy widać, że wielu polityków nie wyciągnęło tutaj wniosków, jeśli chodzi o pewną kulturę polityczną. Tyczy się to przede wszystkim przedstawicieli obozu rządzącego, którzy w niewybredny sposób zaczęli atakować dziennikarzy, z którymi rządząca ekipa ma od dłuższego czasu na pieńku. Jest to wynik między innymi planowej akcji mającej zawłaszczyć media publiczne, czy akcji bojkotującej najważniejsze media prywatne, pozwalające sobie na krytyczne artykuły względem ekipy Roberta Ficy. Także wiele będzie teraz zależało od informacji, które powinniśmy usłyszeć w ciągu najbliższych godzin, to znaczy czy życiu Roberta Ficy faktycznie zagraża bądź nie zagraża niebezpieczeństwo. Sam Fico jest postacią wyjątkową, można powiedzieć, na słowackiej scenie politycznej. On w ubiegłym roku po raz czwarty objął urząd premiera. Jest przy wszystkich zastrzeżeniach do jego działań jednak postacią charyzmatyczną, w tym sensie, że potrafi zjednoczyć też polityków często dzielonych przez pewne podziały ideologiczne. Dość powiedzieć, że obecny rząd składa się z ugrupowań zarówno lewicowych, jak i prawicowych narodowców. Jeszcze w 2016 roku dokonał sztuki jeszcze większej, to znaczy połączył pod swoją egidą nie tylko narodowców i lewicę, ale też partię mniejszości węgierskiej, z którą narodowcy przez wiele lat nie żyli w najlepszych relacjach. Jeden z byłych przewodniczących tego ugrupowania zapowiadał swego czasu marsze z czołgami na Budapeszt. Także Jest to sytuacja na pewno trudna, a ewentualne zagrożenie czy odcięcie Ficy przez dłuższy czas od kierowania administracją rządową może mieć z pewnością negatywny wpływ na stabilność tej jednak dość różnorodnej koalicji rządzącej. Fico jest z pewnością politykiem, który silnie polaryzuje społeczeństwo słowackie. Według ostatnich badań zaufania do liderów politycznych jest tutaj wprawdzie na trzecim miejscu za Zuzaną Czaputową, prezydent kraju, oraz prezydentem elektem Peterem Pellegrinim. Ufa mu nieco ponad 1/3 Słowaków, ale z drugiej strony 2/3 wyraża w stosunku do niego nieufność. No i Fico też mocno zapracował sobie na to swoją postawą w trakcie, gdy był w opozycji w latach 2020-2023. Wówczas wiele osób z jego otoczenia polityczno-biznesowego bądź zostało skazanych, mowa o 40 takich osobach, bądź usłyszało zarzuty i toczą się w stosunku do nich procesy sądowe. I tutaj mowa o około 100 takich osobach. Sam Fico był bardzo blisko tego, żeby, jak to potocznie się mówi, trafić za kratki. Uchroniły go raptem dwa głosy parlamentu, który jednak zdecydował, że nie zostanie mu odebrany immunitet poselski. Fico w trakcie tego pobytu w opozycji bardzo się zradykalizował. Już na samym początku oddzieliła się od niego grupa bardziej umiarkowanych działaczy na czele właśnie z Peterem Pellegrinim i założyła bardziej centrolewicowe ugrupowanie Hlas. No i Fico zdecydował, że musi rywalizować o wyborcę antyestablishmentowego, antysystemowego. No i w takim też duchu dobierał swoje przesłanie. Przesłanie, które też w warunkach słowackich oznacza treści prorosyjskie, no i w zasadzie też antyukraińskie. On de facto też swoją polityką już po objęciu urzędu nieco z tych prorosyjskich, antyukraińskich torów odboczył. No natomiast wciąż ciężko go uznać za polityka europejskiego głównego nurtu w tym względzie. No i Fico, który z jednej strony stał się teraz, jak się wydaje na ten moment, poniekąd ofiarą politycznego hejtu, o ile oczywiście nie mamy tu do czynienia z jakąś prowokacją, no ale to będzie musiało dopiero wyjaśnić śledztwo, no to z drugiej strony jest politykiem, który też właśnie w ostatnich latach ten hejt też w debacie publicznej propagował i silnie polaryzował społeczeństwo słowackie.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do subskrybowania kanału OSW. Kolejne filmy już wkrótce.